Dzisiaj jest 23 sierpień 2022 roku, wtorek, godzina około 16, Wrocław, Plac Nankiera, Wrocław, Plac Nankiera, Wrocław. Tu jest ambasada Ukrainy właśnie w tej okolicy. Taki piękne, piękne popołudnie wrocławskie. I teraz właśnie zwiedzam sobie Wrocław, centrum Wrocławia. Budynki sądowe w godzinach pracy zwiedzałem sobie i sobie spaceruję i odwiedzam dzisiaj ambasadę Rumunii we Wrocławiu, bo tam jest. Potem idąc dalej, będąc w rynku, ambasadę Republiki Indii we Wrocławiu. Potem idąc dalej tutaj w kierunku placu Nankiera, <clears throat> konsulat meksykańskich Stanów Zjednoczonych odwiedziłem i odwiedzam właśnie różne właśnie inne podobne miejsca. Jest to informacja do wszystkich wolnych ludzi, do sędziów pokoju, prokuratorów pokoju, ławy przysięgłej, wszystkich suwerenów. Teraz właśnie sprawdzam, ile jest ambasad różnych we Wrocławiu, konsulatów, jak one są otwarte, dostępne dla mieszkańców Wrocławia i tak dalej. I poświęcam czas, aby poinformować ich wszystkich o tym, że jest wrocławski bandyta, bardzo groźny bandyta sądowy Magdalena Kaliszewska, jako pracownik sądowy, dziesięcioletni już, Druzgała Szczepanik, lat około 52, pracownik Ministerstwa Sprawiedliwości we Wrocławiu. Utrudnia mi i w niektórych przypadkach uniemożliwia poprzez swoje przestępcze działania, abym mógł być pomocny właśnie w takiej sytuacji, jaka jest, ludności i obywatelom kraju Ukraina. Gdyż poprzez nękanie mnie 5 lat przez państwo polskie w sposób czynny, być może nawet nadgorliwy, albo poprzez aresztowanie mnie, pozbawienie wolności na nie wiadomo jak długo, na pobyt w jakimś psychiatryku wrocławskim, lub w areszcie tymczasowym wrocławskim na całą wieczność albo jeszcze dłużej tam można mieć przyjemność albo nieprzyjemność być. Jest to plac Nankiera we Wrocławiu. Dlatego też, będąc pozbawionym wolności, bezprawnie, bez kwitów, bez dowodów żadnych, nie mógłbym w takiej sytuacji, jaka jest, być pomocny ludności ukraińskiej, mając kontakty międzynarodowe i znajomości, których na pewno nikt nie będzie podważał, ponieważ jest to bezsporne. Dlatego też uważam, że to jest bardzo duże przestępstwo międzynarodowe w wykonaniu skundlonego, parszywego bandyty międzynarodowego, złodzieja, przestępcy, mataczyciela, oszusta, który to wszystko robi w dobrej wierze dla siebie, ale on to robi w złej wierze już od 5 lat, więc robi to bardzo świadomie, dokładnie i jest świadomy co do milimetra tego, co robi. Więc tutaj chciałem to no, jasno powiedzieć, że ona to robi świadomie. To nie jest jakaś pomyłka, błąd i tak dalej. Ponieważ no, ileż można być w nieświadomości? Rok, 2, 3, 4, 4,5 lata, a jeśli się dokonuje przestępstw przeciwko komuś 5 lat, już piąty rok z rzędu, o to samo, to znaczy, że no, że jest się tego świadomym, co się robi. Dlatego też niniejszym informuję wszystkich przy okazji, że bandyta parszywy międzynarodowy Magdalena Kaliszewska-Druzgała-Szczepanik, lat około 52, jako pracownik Ministerstwa Sprawiedliwości we Wrocławiu, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, już od 5 lat podejmuje działania swoje przestępcze, nikczemne, niczym nieuzasadnione, aby uwięzić mnie, pojmać, pozbawić wolności na nie wiadomo jak długo. Przez co gdybym był właśnie pojmany i pozbawiony wolności, nie mógłbym pomagać ludności ukraińskiej w tej sytuacji, jaka jest. To takie buraczkowe auto, tam wyższe, to jest na tablicach rejestracyjnych niebieskich, więc konsularne.
Dobrze, więc tyle tylko tutaj mogę budynku pokazać. Tam było takie opancerzone auto, jak szedłem tutaj od strony rynku, więc od razu podszedłem zapytać się, czy tutaj mogę swój film nakręcić. I panowie powiedzieli, że nie mogę nakręcić, więc zacząłem pytać dalej, czemu nie mogę i dlaczego. Więc na końcu panowie, aha, nie chcieli okna otworzyć, więc hałasy były na zewnątrz, więc tak no mało komfortowo po prostu nasza konwersacja przebiegała. Jak byłem w Warszawie przy Kaczyńskim, tam na Nowogrodzkiej kilka dni temu w Warszawie, to tam panowie otworzyli z takiego opancerzonego auta okno i żeśmy spokojnie mogli pogadać i być może bardziej na luzie tam na Nowogrodzkiej, tam takie auto opancerzone jeszcze stoi, przynajmniej stało tak jak ja tam byłem. Mimo że właśnie z tego opancerzonego auta zakratowanego dowiedziałem się, że już no, osoby, które posiadają karmę kota u siebie w domu, że już tam na Nowogrodzkiej nie funkcjonują, więc nie musiałem tam wchodzić do góry, żeby klamkę pocałować i tak dalej. Więc tutaj panowie okna mi nie otworzyli, ale powiedziałem, że w Warszawie odwiedzam ambasady i mam sprzęt do filmowania i różne krótkie filmiki robię. I tutaj powiedziałem, że właśnie idąc tutaj od budynków sądowych, tutaj od ulicy Sądowej w kierunku rynku, tam był konsulat Rumunii, nakręcony filmik, później konsulat meksykańskich Stanów Zjednoczonych, też nagrany filmik, konsulat honorowy Indii, nagrany filmik, więc idę właśnie w tym kierunku tutaj, w kierunku placu Nankiera, to sobie zobaczycie, że no właśnie to jest tutaj cel na końcu rynku, aby właśnie taki sam dokładnie filmik nagrać. I nie było z tym problemu, bo żadnego opancerzonego auta i uzbrojonych różnych osobników takich czy innych nie było, więc sobie spokojnie od razu prawie że na żywca filmiki publikuję. A tutaj no na placu Nankiera jest ambasada, więc no opancerzony samochód, to mówię, żeby uniknąć sytuacji, na przykład żeby mieć w plecach cały magazynek, bo wiadomo, no 13 piątek, 13:13 na przykład, czy ktoś ma zły dzień i tak dalej, pociągnie za spust i można cały magazynek mieć w plecach, więc no sprzęt się popsuje i tak dalej.
Więc postanowiłem, że podejdę do tego opancerzonego samochodu, zapytam się i tak dalej. A jak załóżmy panowie coś tam wykombinowali, to jakoś tak się ustawię po prostu pod innym kątem. A i tak coś bym nakręcił, bo to, że jakiś pan, który ma kilka magazynków przy sobie, w takim opancerzonym samochodzie po prostu mi mówi, że nie można kręcić, a ja po prostu mówię, że ja mogę potwierdzić to, że pod ambasadami w Warszawie kręcę i jakoś nie ma nikt z tym problemu, we Wrocławiu też, a no powiedziałem tak, że gdyby tu was nie było, to bym nakręcił i już bym poszedł. Po prostu. No albo załóżmy, że czasy konwersacji z wami po prostu jest już 2 razy dłuższy niż załóżmy ten filmik po prostu, który chciałbym nakręcić. O to chodzi, więc powiedziałem im po prostu, że gdy pójdziecie sobie stąd, pojedziecie z waszym pancernym autkiem za moje podatki, jak już tam pojedziecie sobie, to załóżmy wtedy szybko, no będę tam na miejscu, nakręcę filmik, a i tak go nakręcę, więc załóżmy to nie będzie problem, ale tu jesteście, więc pytam się po prostu was, żeby nie mieć całego magazynka w plecach, no bo kto chciałby mieć cały magazynek w plecach? No po co mieć cały magazynek, skoro można mieć 2, 3, 4 magazynki pełne w plecach, no albo pół magazynka, a nie cały magazynek. Dobrze, więc właśnie tutaj no sobie w miarę kręcę właśnie filmy, ale drodzy wolni ludzie, sytuacja wygląda w ten sposób, że nie mogę pomagać ludności ukraińskiej poprzez jednego bandytę. Zobaczcie, tylko poprzez jednego bandytę sądowego wrocławskiego, który czyha na moje życie, zdrowie, na moją wolność, nietykalność i ewentualnie pozbawienie wolności nie wiadomo na jak długo. On po prostu pozbawia mnie tej możliwości, aby pomagać ludności ukraińskiej, która tutaj czeka właśnie w kolejce do swojej ambasady. A panowie, o, tam widać panów z tego samochodu, widać tam z daleka panowie w takim opancerzonym samochodzie właśnie są i no nie do końca akceptowali moją chęć właśnie tutaj kręcenia. Dziękuję, pozdrawiam.